Chyba żaden z kibiców, którzy zajmują miejsce na stadionie, nie ma wątpliwości, że dzisiaj czeka nas tutaj pokaz bardzo dobrego futbolu.
Willkommen im Olympiastadion Berlin. Hier kommen die Gäste aus Italien und Ungarn. Das ist die Aufstellung
Można niemal rzec, stawka większa niż życie. Zapraszamy na relację. Przed Państwem 1/8 finału tego wspaniałego turnieju Euro 2024. Od tej pory każdy mecz powinien zapewniać emocje najwyższych lotów. Towarzyszyć Państwu będą Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Spodziewamy się dziś gry na najwyższym możliwym poziomie. Reprezentacja Węgier zmierzy się z Włochami.
Czas na
Czy trafi? Może teraz się uda. Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
Pole karne, głęboko teraz. Mogło być groźnie, ale nie będzie. Fantastycznie to zastopował. Sędzia gwiżdże. Wolny z tej pozycji będzie groźny. Prosto w mur, zmarnowana okazja. Szefer. Teraz strzał! Ten strzał skutecznie zablokowany. Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. Ledwo nam się mecz zaczął, a już mamy żółtą kartkę. A to, Jacku, zwiastuje problem dla tego zawodnika i dla całej drużyny.
No nie da się ukryć, bo on będzie teraz w sytuacji sapera. Pierwszy poważniejszy błąd oznacza eliminację.
Reprezentacja Węgier zyskuje kolejne metry boiska. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. Dobre teraz zachowanie w obronie. Wybijają to dośrodkowanie. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Jak sądzisz? Sędzia chyba tu nie przesadza.
Żółta kartka to chyba najniższy wymiar kary.
Węgry z piłką. Jorginho. Jorginho. Gwizdek po tej akcji i z wolnego zaczną Włosi. Przy piłce Pellegrini. Bez problemu tu się urywa. Co za blok! Noć. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Ale może teraz będzie szansa! No nareszcie! Cisnęli, cisnęli, doczekali się.
Ta bramka długo wisiała w powietrzu, ale wciąż byli nieskuteczni. Wreszcie mają to, na co zasłużyli. Mamy na powtórce jak na dłoni. Wspaniałe podanie, aż się prosiłoby to wykorzystać. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbierać.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
Die Nummer 9, Martin Abel.
Pellegrini. Pellegrini z piłką. Zobaczmy, co zrobi. Może coś być z tego podania. Może teraz wyrównać? Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Ogrywa teraz do środka. Uwaga! Jak teraz rozwiąże tę sytuację? Faul? Nie! Czysty odbiór w polu karnym. Orban. Botka. Mamy doliczone 2 minuty. To niewiele, ale gra była płynna, bez większych przestojów. No i wybija piłkę. Niebezpieczeństwo zażegnane. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Przy takiej interwencji rywal jest bezradny. Adam teraz buduje kolejną akcję swojego zespołu. Co teraz zrobi? Teraz powinna paść bramka. Co za interwencja!
Przy strzałach z tej odległości liczy się przede wszystkim refleks, no i to chyba umożliwiło tutaj szybką reakcję.
Pole karne, głęboko teraz. Pewna interwencja. Już po zagrożeniu. Di Lorenzo przy piłce. Scamacca. Chiesa. Jorginho. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja.
Ostatnie pół godziny gry przed nami. Nie ma to jak uprzykrzyć życie rywalowi odbiorem blisko bramki. Nie, to nie mogło zaskoczyć.
Tomku, ta ostatnia sytuacja bardzo wymowna. Widzieliśmy zresztą wszystko w statystykach. Nie mają problemu ze stwarzaniem sobie okazji bramkowych, ale skuteczność strasznie szwankuje.
Achten Sie heute Abend auf unser Sonderangebot an den Imbissständen.
Jak tak dalej pójdzie, to mogą nie dowieść tego prowadzenia do końca.
4 Bockwürste zum Preis von 3. Wir wünschen guten Appetit. Vielen Dank.
Znakomicie teraz udaremniona próba dośrodkowania. O to właśnie chodzi w grze w obronie. Dosyć na faul, ale za mało na kartkę. Uwaga, uderza z dystansu! Uderzenie, ale prosto w mur. Tak, przyłożył teraz z dystansu. Niewiele brakowało.
Tak, Tomku, bardzo dobre uderzenie. Miał sporo miejsca, spróbował szczęścia i prawie mu się udało.
Nie udało się utrzymać przy piłce. Ależ teraz zagranie w uliczkę. Ładnie teraz próbuje lobować. Mamy bramkę! I to jaką? Oj, powiem ci, Jacku, że uwielbiam patrzeć na takie podcinki. Do tego trzeba naprawdę sporych umiejętności.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę, a wykończenie było jeszcze lepsze. Z bliska, niczym profesor, przerzucił piłkę nad bramkarza.
Po tym golu jest 1-1.
Die Nummer 14.
Bramka w takim momencie spotkania byłaby decydująca. Może im dać prowadzenie. Gol! To jest właśnie piękno futbolu. Miał być horror w końcówce, ale kto wie, czy to właśnie nie jest ostateczne rozstrzygnięcie.
Na pewno rywale mają teraz piekielnie trudne zadanie odwrócić losy meczu w samej końcówce i to bez Solskjaera.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. Jorginho. Bastoni. Piłka u Pellegriniego. Federico Chiesa. Nie utrzymują się przy piłce. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Centra posłana w pole karne. Jest groźnie. Aj, złe podejście pod piłkę. Uderzenie zupełnie niecelne. Di Marco. Gwizdek! To już oficjalne. Węgry przechodzą dalej na Euro 2024. Aż miło patrzeć teraz na ich radość.
Bardzo dobrze się oglądało to zacięte spotkanie. Naprawdę trudno powiedzieć, kto bardziej zasłużył na wygraną. Ale ostatecznie o awansie zdecydowały detale i chyba właśnie na tym polega piękno piłki nożnej.
Nie mam wątpliwości, że po tym spotkaniu będzie wysłuchiwać peanów na swoją cześć. I słusznie.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia, ale też te gole nie wzięły się z niczego. Był aktywny, polował na okazję, cały czas skupiał na sobie uwagę obrońców, a mimo to nie powstrzymali go.